Witam moich kochanych gości. Zaczyna się zbiór nasion, więc niektóre filmy będą już o zbieraniu nasionek, a ja zaczynam pokazywać ślicznotki z dzisiejszego spaceru. Tutaj mamy arum. Małe, puchate, śliczne. A jest to mimoza biała. Od czarnego Henka, sadzonka. U mnie może już z dwa, trzy lata, nie pamiętam. Chyba będzie trzeci rok. Pięknie, no, nieustannie kwitnie, ale zawsze zapominam uchwycić kwiat w rozwoju. Zimuje w ogrodzie zimowym. Tu mi się przechyliła, ale prostuje mi się tutaj góra. Trzeba wbić jakiegoś patyczka. Zapraszam na spacerek. Nie wiadomo dlaczego strasznie się spóźnił, ale zakwitnie. Liliowiec. Inne liliowce już produkują nasiona, zaczynają zasuszać. Czyli liliowce można uzyskać z nasion przez podział karpy, jak również zdarza się, że wytwarzają na kwitnących pędach lub przekwitniętych keiki, tak jak oczywiście jak storczyki. Ten pęd zasycha. Jeżeli da radę jeszcze utrzymać tego keika właśnie tutaj, on zaczyna produkować nam tutaj korzonek. Nie wiem, czy będzie widać te białe oczko. O tutaj, tu, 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 te białe oczko to jest korzonek. Można urwać ten pęd tutaj, wsadzić do wody, żeby ten keik delikatnie dotykał tafli wody i puści nam korzenie. A jak nie, to owijamy folią z dodatkiem ziemi, utrzymujemy wilgoć i ten keik również puści nam korzonki. Wtedy bezpośrednio można wsadzić go do gruntu. Już niebawem muszą dojrzeć, będziemy smakowali fig. A jest ich troszeczkę. Tutaj jest donica. Tam tak pęd się wykrzywił i czekamy, będziemy podjadać. Figa zimuje w ogrodzie zimowym tak dziesięć piętnaście stopni nocą. To zależy od mrozów i od wiatrów. Delikatnie podlewam, utrzymuje mi część liści. No i wczesną wiosną już hartowana na ogród. I tylko teraz czekać na owoce. Coraz piękniej prezentuje się barbulka. Rozwija swoje delikatne kwiaty. Ona ma tutaj pierwszy plan, to ma słoneczko. Z tyłu zacienia mi Inne kwiaty, gdy są upały, chroni je przed słońcem, a takie ma delikatne, fioletowe kwiatuszki. Jest ich tutaj bardzo dużo, później będzie zdobiła nie tylko z liści, ale również pięknym ubarwieniem kwiatów. Barbulkę przycinam, jak zaczyna puszczać wczesną wiosną, ścinam końcówki. Niektóre końcówki potrafią przymarznąć. Też zależy to wszystko od zimy. Bardzo przyciąga owady. Trawnik robi się suchy, widać, że brakuje w glebie wody. A u mnie szczawiki tutaj pod fuksją, jak i fuksję zdobią. Ona jest w donicy, już nieraz powtarzałam. No i pięknie rozwija nam się ołownik niebieski. Zdobi swoimi niebieskimi kwiatami. On kwitnie na młodych pędach, więc jest przycinany na zimę i coraz bardziej otwiera swoje kwiaty. On również jest w donicy, to jest roślina doniczkowa, wynoszona na ogród w sezonie. Pilnujemy podlewania, bo z niego jest pijaczek. Może mieć pełne słońce, jak również półcień, tylko że na półcieniu, jak widać, kwitnie troszeczkę później. Zaczynają rozwijać się rozchodniki. To jest rozchodnik okazały, pełne słońce. Tutaj mamy kolor kwiatów żółty. Pobrałam sobie sadzonkę od nas z pola, bo rósł. On się bardzo mocno rozkłada, więc go tnę na potęgę, żeby nie był rozłożony, ale i tak mi się nie udaje utrzymać go w ryzach. Ja na niego mówię odmiana płożąca. Wszystkie rozchodniki pchają pędy do góry, a ten chce po prostu leżakować. Na wariegatę jeszcze chwilę poczekamy. Również cięty, tu jest tylko dwie, dwa albo trzy pędy były. Solidnie cięty i zobaczcie, jaka piękna kępa powstała. A tego uszczyknęłam od znajomych. Wsadziłam do wody, ukorzeniłam. Wcale nie musimy podkopywać koledze lub koleżance, żeby pobrać sadzonkę. Wystarczy urwać, wsadzić do ziemi lub do wody i nam puści korzenie. I tak można uzyskać sadzonkę rozchodnika okazałego. Tu mamy ciemne listki, no i takie delikatne, białe z ciemnym obrzeżem kwiatki. Tu wczesną wiosną, czekajcie, bo widać liliowca, katalpa zrzucała nam nasiona, no i zaczynają pojawiać się siewki w ogrodzie. Sama się wysiewa, nie trzeba się męczyć. W doniczkach wystarczy nasiona sypnąć w grunt, pilnować i podlewać.
Tu już ma liście właściwe. Nie zdążyłam, nie zauważyłam, jakie miała liścienie, żeby Wam pokazać. Ja wiem, ale chciałam Wam pokazać. Niestety nie zdążyłam. Może gdzieś zauważę kolejne sieweczki, to Wam pokażę. Katalpa lubi pełne słońce, podlewanie, jak jest młoda, a później pięknie kwitnie. A tu pojawiła się kolejna języczka w moim ogrodzie. Też już ją mam z cztery pięć lat. Jest to języczka tangucka. Rozrasta się przez pędy, ale minus dziewięć wiosną praktycznie wszystkie pędy, które wychodziły, przymarzły. Dopiero wychodzą z ziemi jakieś tam niedobitki. No a ta się uchowała. Polecam sadzić ją przy oczku w półcienistym lub cienistym kąciku. Tylko że ona nie trzyma się w ryzach, tak jak zwykłe języczki, tylko przez korzenie puszcza pędy boczne i potrafi opanować sporą część rabaty. A tu mamy gotowe już nasionka liliowców w środku, które można zrywać. Nasiennik pęka. Nasiona przechowujemy na dnie lodówki w papierowych torebkach i można wysiewać różnymi sposobami, wprost do doniczki lub w perlicie moczymy, w wodzie utlenionej. Jest bardzo dużo sposobów wysiewów. Także zaczynamy zbiór nasion. Języczką pomarańczową, która do Was macha, zobaczcie. <laughs> Kończymy dzisiejszy spacer po ogrodzie. Zapraszam na kolejny, no i serdecznie Was pozdrawiam i dziękuję za spacerek. Miłego dnia, popołudnia, wieczoru. Zależy, w jakiej porze oglądacie. Cześć!